Hejka, ja jestem Nati, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy w serii Minecraft Survival Prawdziwe Życie i dzisiaj będziemy remontowali szkołę z betonowych cegieł na normalne cegły. Mam nową koszulę pomarańczową, jeżeli byście to zobaczyli, więc zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. O, nawet tutaj ten beton też jest pomarańczowy, więc no fajnie. No a ja dzisiaj będę zmieniał tą szkołę na te cegły. Z tego, wiecie, z tego betonu na cegły, bo cegły mi się zdaje takie fajniejsze, tak bardziej. No więc to będzie, wiecie, taki nudny odcinek trochę, ale wiecie, jestem trochę zmęczony po szkole, bo no, niedawno wróciłem. Także filmiki zazwyczaj będą publikowane przeze mnie o tej godzinie. Znaczy w sumie jutro jest ostatni dzień szkoły, bo jutro jest piątek. Potem w sobotę, w niedzielę nadrobię to, ale no. Filmiki będą, no tylko no jak mówię, o późniejszych bardziej godzinach. Sorki za papugę, no ale no. I mam bluzę pomarańczową i podłogę z pomarańczowa. Ale się zgrało. No dobrze. A mi nic innego nie pozostaje, jak po prostu zmieniać szkołę z betonu na cegły. No dzisiaj może być taki nudny odcinek, ale jest to taki luźnawy odcinek, bo no mam jeszcze parę spraw tutaj do ogarnięcia, więc chcę, żeby cokolwiek dzisiaj było na moim kanale. No i chcę, żeby coś było. Ja tam dzisiaj do tego filmiku dodam muzyczkę. No i mi się trochę <laughs> język plącze, bo jestem tak zmęczony, że masakra, ale no cóż, no szkoła niestety powróciła. No i teraz filmiki będą tak troszeczkę jakby opóźnione, nie o tych godzinach, co zawsze były, tylko troszeczkę no opóźnione będą te filmiki, bo no teraz tak na przykład o 7, bo często też nagrywałam kiedyś o 7 albo o 8, a teraz no niestety nie, bo szkoła i no niestety tak 16, 17, więc tak późno, ale filmiki będą, a jakby miało filmików nie być, no to zerkajcie na dole w komentarzu, nam was zawsze informuję, także no tylko komentarze sprawdzajcie, bo ja zawsze jestem aktywny na komentarzach, bo wiecie, bo w sumie widzicie, ja wam serduszkuję komentarze, odpowiadam wam często na po prostu te komentarze.
I no i do tego filmiku trzeba będzie muzyczkę, bo słychać moją papugę. Jak ćwierka, to nie byłby taki za dobry film, bo ja chcę, wiecie, takie dobre filmiki dla was robić, takie, wiecie, takie, no dobre, żeby było więcej wyświetleń, żeby było więcej subskrybentów. A właśnie, subskrybujcie kanał, nie wiem, czy to mówię, ale chyba mówię, jeśli nie, no to właśnie teraz mówię, żebyście subskrybowali kanał. No nie, no do tego filmiku trzeba będzie muzyczkę, bo no słychać papugę. No i trzeba będzie tą muzyczkę dodać. No i <laughs> mam nadzieję, że Wam ta muzyczka na tym poprzednim Minecrafcie, jak byłem w kopalni, no że się Wam podobała. Dajcie znać na dole w komentarzu w skali od 1 do 10, no i dajcie skalę od 1 do 10 tą muzyczkę, co dzisiaj będzie. Jednak film 10 minut nie będzie trwał, bo <laughs> no jestem tak zmęczony, że no masakra, nawet źle stawiam bloki, więc słuchajcie, zostawcie łapeczkę do góry, <laughs> już to któryś setny raz mówię. Łapeczkę do góry, subskrypcję i komentarz, no i tą szkołę będę remontował już sam poza jakby nagraniami. Sorki, że dzisiaj taki krótki filmik, ale wiecie, pierwszy dzień w szkole to jestem zmęczony. Także co, subskrybujcie <laughs> kanał. No i widzimy się jutro o tej prawdopodobnie samej godzinie, więc do zobaczenia się jutro w kolejnym odcinku z Farming Simulator 19, więc hej!